I tutaj nie ma odbicia palmy, krótko to nazywam, ale jakieś takiego sieci.
Zależy, co jest odbicie palmy. Dla mnie odbicie palmy też jest jakieś snobowanie się i tworzenie jakiejś misji w aktorstwie. Póki mi to wszystko sprawia przyjemność, to czym się zajmuję, to aktorstwo, a do tej pory mi sprawiało, to wykonuję i który nie odpowiada mi jakiś fragment tej sfery mojego zawodu. Po prostu w niego nie idę, wręcz dystansuję się od niego. Związane z tymi plastikowymi elementami tego zawodu. I to nie wynika z tego, że snobuję się. Z drugiej strony właśnie jest snobowanie się na artystę, który zanurza się w sztuce, poświęca się dla wszystkiego. Najlepiej, żeby został alkoholikiem, bo wtedy sięgną dna i ma ciekawe spojrzenie, bo takie też jest patrzenie. To też mi nie odpowiada. Po prostu lubię wykonywać ten zawód, spotykać się z fajnymi ludźmi, z fajną ekipą. To kilka razy mi się zdarzyło, między innymi w Helu. I opowiadać historię.
Jak odnajdujesz Łagów po latach, gdzie przyjeżdżałeś w dzieciństwie? Nie jako aktor jeszcze wtedy? Marzyłeś wtedy w ogóle?
Jako dziecko, z rodzicami.
Mhm.
Nie, w ogóle nie, w aktorstwie późno myślałem. Tylko nie, dla mnie Łagów to był symbol raju jakiegoś tam, bo byłem to 2 czy 3 razy w dzieciństwie i zawsze było słońce i ta woda krystalicznie czysta tutaj, bo te jeziora są głębokie, no 40 metrów rynnowe i ten cały syf idzie w dół, zostaje przejrzysta woda. Był taki pomost na tym drugim jeziorze tam, gdzie obudowany pod spodem i my pamiętam przy mocnym słońcu pływaliśmy pod ten pomost i to światło odbijało się gdzieś tam od tej toni i wchodziło do tego ciemnego pomieszczenia i to było jak jaskinia taka gdzieś w wodzie, na jakimś morzu i tak dalej. Było genialne, także wspomnienia mam cudne. Niewiele się zmieniło tak na pierwszy rzut oka. Znaczy ja nie mówię o tych tam budynkach nowych, które powstały i tak dalej, ale jakby o samym kształcie jeziora, tych pomostów, tych brzegów. I całe szczęście, że człowiek nie ingeruje w to, bo to skarb ten Łagów.